Bez pani nie ma Opola.
Musi pani to przemyśleć.
Opole czeka.
Bardzo dziękuję. Muszę powiedzieć, że jestem za każdym razem pod wielkim wrażeniem, jak bardzo miasto jest zadbane. Na pewno będę wracała sentymentalnie w myślach. Zostawiam Państwu chyba 20 wykonań różnych. Mam nadzieję, że w różnych momentach życia będziecie Państwo wracać do tego. To jest wielka historia mojego życia od dzieciństwa do dzisiaj. Nie mogę Państwu powiedzieć, dlaczego podjęłam taką decyzję, z czego ona wynika. Może pewnego dnia wrócę do tego tematu, nie dziś, na pewno nie w tej chwili, ale bardzo dziękuję z całego serca za wszystkie przepiękne, magiczne momenty.
No właśnie, przeżywała Pani dzisiaj, no tak naprawdę swój ostatni raz, przynajmniej na ten moment. Jakie to uczucia?
Wszystko dzisiaj było dla mnie bardzo wyjątkowe. Co prawda było bardzo dużo nerwów za kulisami, trochę więcej niż bym chciała, trochę więcej niż byłam przygotowana, ale czasem tak jest właśnie, że jak jest tak dużo emocji, no to to się po prostu zdarza, ale jakby główną moją myślą dzisiaj miałam takie dwie linie, o których myślałam najbardziej. O tym, żeby nie zjadły mnie emocje, oczywiście o tych urodzinach Jacka, o tym, że jest to drugi jubileusz, w którym wzięłam udział. Jacek jest we wspaniałej formie, naprawdę, jak sami Państwo widzieliście, świetnie prowadzi, jest znakomitym konferencjerem, zna historię swoich artystów i tekstów, które napisał, więc to było naprawdę bardzo wzruszające i zabawne. Słyszałam za kulisami też te fragmenty. Niektóre z przyjemnością obejrzę po prostu koncert w całości. No i oczywiście ta myśl już od wczorajszej nocy, kiedy przyjechałam tutaj i obudziłam się w mieście, które kocham, które jest częścią mojego życia, ale po prostu jest czas teraz pożegnać się. Co prawda dzisiaj zjadły mnie trochę emocje i wolałam mieć większy komfort wokalnie, ale no niestety było tak dużo emocji, że chyba tylko po prostu AI by dało radę.
Pani Edyto, czy ta decyzja jest nieodwracalna?
Raczej tak. Jeśli chodzi o Opole, raczej tak. Jeśli chodzi o Ewkę, jak będzie $1 000 000, I will think about it, okay?
Czy jeszcze jakiś etap w życiu będzie Pani chciała zamknąć?
<laughs> Na razie zamykam rozdział Opola. I chyba Ewki. <laughs> I chyba Ewki.
Pani Edyto, a kiedy następna płyta?
Trudne pytanie. Myślę, że czasy się już tak zmieniły na przestrzeni ostatnich lat. Nie wiem, czy komukolwiek jest potrzebna jeszcze.
Czyli raczej takie wydawanie singli, interpretacja?
Myślę, że takie pojedyncze produkcje, tak. Myślę, że to się już bardziej w tej chwili ludzie są przyzwyczajeni.